Aha! Dobrze, że i ta galeria rowerowa hamulce zrobiła, bo by w ogóle nie pojechał. A tak? O, widzisz, patrzcie, od razu, hop. O, widzisz, jak od razu stali. Moje okulary strasznie parują, chodź się zamienimy, masz moje.
Nie, dziękuję, ja mam swoje okulary.
A dawaj mi swoje, ty, nic nie widzę. Co to za... Dajcie spokój, tyle drogi jechać.
Przecież można przetrzeć.
O, no to w końcu, zobaczcie.
O,
to właśnie, te nie... O, tyle kilometrów, wiesz, o ludzie drodzy.
Żeby w Białymstoku dostać porządne okulary.
Panie kochany.
Chcę coś powiedzieć.
Tyle kilometrów, żeby takie okulary.
Przecież to można przetrzeć szkiełka.
Cały czas przecieram. No, to jakiś szajs jest, wiesz?
Dlaczego się za każdym
Tyle kilometrów, bo ja nie jestem z Białegostoku, wiesz?
O, to witamy.
A z czego?
Nieprzyzwyczajony.
Z czego?
Skąd? A skąd? Nie z Białegostoku, nie z Białegostoku.
Z Kurska!
Kursk? A gdzie jest Kursk?
No. O, daj spokój.
A gdzie jest ten Kursk?
Trzymaj, Piotrku.
Gdzie ty, Piotrek, kupiłeś takie okulary?
Zaraz zrobimy.
W Biedronce.
W Biedronce.
W Biedronce takie, widzisz, a ja, u nas nie ma Biedronek.
A u nas jest Biedronka.
No właśnie, u was jakieś sklepy inne, u nas nie ma takich Biedronek.
Zapraszamy do Biedronki w Białymstoku.
W Biedronce. Zapraszamy do
U nas Peweks jest. U was nie ma, no.
Nie ma.
Dajcie spokój, u nas jeszcze, wiesz, ta strefa dolarowa została.
Jak?
Piotrek, zrób mi jeszcze zdjęcie.
Jak to?
Mogę jeszcze
Mama, zdjęcie z Mikołajem i te okulary proszę, żeby pani założyła.
A mamo, proszę, nałóż te biedronkowe.
Dobra.
Biedronkowe. Żona mi zabroniła się dodawać z pedałami.
Tak?
Ja w ogóle nie mogę jeździć na rowerach.
O, to niedobrze, kochany.
Ale z Suwałk do was przyjechałem.
A z Suwałk?
Tak, buty zdarte całe.
No pięknie, no pięknie, no. Mikołajku kochany, no to...
A jakie nowiny przywozisz?
Przywożę nowiny takie, żeby się cieszyć z małych rzeczy.
No pięknie, no.
No tak, wiecie, jedni u nas mają dużo.
No, tak, jest prawda, no. To jak z małych jak z małych Jak z małych cieszysz się, to proszę bardzo, ja małego daję ci.
Światełka, muzyka. Kiedyś tak nie było, no.
Choć nie jestem Mikołajem, ale tobie daję takiego małego. Małego. Widzisz? Jak? Smakuje? No coś pięknego.
Petarda.
No.
No.
Petarda.
To fajnie, no.
Czego wam życzyć?
Zdrówka.
A co nam już?
Kochany, tylko zdrówka.
To wszystko, czego może?
No. My już jesteśmy młodzi. No Tak.
Młodzi duchem jesteśmy.
<laughs> Tak.
To się liczy.
No, słusznie, no.
To się liczy. Zdrowia i w ogóle, no i